Witam w kolejnym odcinku projektu Totalny Beton, w którym będę relacjonował budowę mojego domu w naszej polskiej kolorowej rzeczywistości. Dzisiaj opowiem trochę o kosztach, jakie poniosłem do momentu uzyskania pozwolenia na budowę. Minie jeszcze kilka miesięcy, zanim łopata zostanie wbita pod wykop fundamentów domu, a ja już od mniej więcej roku ponoszę wątpliwą przyjemność comiesięcznej spłaty raty kredytu zaciągniętego na zakup działki. Niemal idealnie rok temu znalazłem wymarzony kawałek ziemi i za jedyne 170 tysięcy złotych nabyłem go drogą kupna. Nie wiem, ilu z Państwa jest świadomych, że obecnie mamy niezłą górkę na rynku nieruchomości. Takich cen nie było historycznie nigdy. Każdy doradca kredytowy oczywiście będzie się zaklinał, że ta bańka nigdy nie pęknie, że ceny będą tylko rosły, więc trzeba tylko budować, kupować mieszkania. No i spoko, ale tak nie jest. Zawsze każda bańka pęka, bańka budowlana też pęknie. Tylko kwestia jest, kiedy pęknie, ile można czekać. Czy za rok, czy za 5 lat? No dlatego zdecydowałem się, że jednak będę budował dom, bo może i bym oszczędził, gdybym trochę poczekał, ale mimo wszystko nic nie cofnie tych lat, kolejnych lat, które będę musiał spędzić w bloku. No więc tak, ceny rosły, obecnie jest delikatna stagnacja. Materiały budowlane nawet tanieją, ale w robociźnie jeszcze w ogóle nie widać spadku kosztów. Co więcej, jakieś nieruchomości, ziemia i też budowlanka w pobliżu większych miast lub w większych miastach w ogóle nie ma zamiaru spadać. Gdzieniegdzie nawet następują kolejne wzrosty. Jaka obecnie przeciętna polska rodzina jest w stanie z własnych odłożonych środków kupić chociażby działkę pod budowę? Ile trzeba odkładać, żeby nazbierać te 100 tysięcy, 150 tysięcy? Niektórzy kupują znaczny kawałek ziemi, 200, 250 tysięcy. Są tak absurdalne kwoty, do których się przyzwyczailiśmy, ale które nie są normalne i nigdy nie będą normalne. Ciekawe mamy czasy na tyle, że człowiek zaciągając pożyczkę, którą będzie spłacał do swojej śmierci, dwukrotność tego, co tak naprawdę bierze od banku, jeszcze się cieszy, że bank da mu tą pożyczkę. Idźmy dalej. Od zeszłego roku, od wiosny, po zakupie tej działki, po spisaniu umowy kupna-sprzedaży notariusza, rozpocząłem takie dalsze przygotowania do budowy. Więc co dalej? Musiałem na początek znaleźć sobie projekt. Na początku założyłem, że będę budował dom w technologii drewnianej, kanadyjskiej, konkretnie taki popularny w Polsce projekt Kamilek. Jednak po dłuższych poszukiwaniach zdecydowałem, że zrezygnuję z technologii drewnianej na rzecz betonu. Dlaczego? O tym można nagrać kolejny odcinek. To jest taki spór też na forach, w internecie między technologią drewnianą a zwykłym murowaniem, jak między, nie wiem, majonezami kieleckim czy winiary, co jest lepsze. Ja zdecydowałem, że wolę beton.
Kolejna sprawa, wielkość domku. Tutaj byłem pewny, że chcę mały domek. Dlaczego? Może w tym momencie powiem tylko, że chodzi o pewną zieloną zarazę i przyszłość z tym związaną w warunkach, w których będziemy mieszkać. O tym też kiedyś na pewno opowiem. Dość szybko znalazłem odpowiadający mi projekt. Jest to konkretnie projekt Dom przy Przyjemnej 35, 87-metrowy domek murowany o dachu dwuspadowym, o prostej bryle. Projekt znalazłem za 3,5 tysiąca, za tyle go kupiłem. Jednak po tygodniu, jak już otrzymałem projekt, zobaczyłem, że u tego samego sprzedawcy cena została obniżona o 500 zł, więc skorzystałem z możliwości zwrotu w ciągu 2 tygodni i kupiłem ten projekt za 3000, zyskując w ten sposób 500 zł. Co było dalej? Dalej było szukanie architekta, który zaadaptuje mi ten projekt do warunków działki. I tutaj najpierw trafiłem do kogoś, kto powiedział mi, że usługa adaptacji będzie kosztowała 5000 zł. Jednak potem, jak miałem pewne trudności komunikacyjne, znalazłem sobie już kolejnego architekta, z którym mogłem porozmawiać, do którego mogłem się dodzwonić, bo z tamtym był problem. Ten kolejny już cena była wyższa, to było 7000 zł. No, zdecydowałem się na to, przy czym od razu informuję, że ja projektu zupełnie nie modyfikowałem, więc cała usługa adaptacji polegała tylko i wyłącznie na posadowieniu domu na działce, na wszystkich przyłączach i jeszcze na oczyszczalni, która też będzie na działce, oczyszczalni przydomowej. Co dalej? Wypis i wyrys z miejscowego planu zagospodarowania z urzędu 150 zł. Kolejna sprawa, geodeta, który stworzy mapę projektową, to kosztowało mnie 900 zł. W związku z tym, że będę posiadał oczyszczalnię, musiał zostać wykonany odwiert geologiczny wraz z ekspertyzą, z taką oceną geologiczną. To mnie już kosztowało 1900 zł. Kolejna kwestia. Prąd na szczęście już miałem. No na pewno było to wliczone w cenę działki. To była cena trochę wyższa niż działki nieuzbrojonych w tej lokalizacji, ale chciałem od razu załatwić sprawę wody. Mogłem oczywiście wodę dowozić na budowę, ale zdecydowałem się, że chcę mieć kran w ogrodzie. W związku z tym zdecydowałem się na studnię wodomierzową. Razem z usługą montażu plus studnia zapłaciłem 5000 zł. I tutaj na tym etapie znów był potrzebny geodeta do wyznaczenia punktów montażu studzienki i przyłączenia się do przyłącza głównego z wodą. Co jeszcze? Jakaś opłata do Wód Polskich za 115 zł, nie pamiętam konkretnie za co. No i taka podstawowa opłata za wydanie pozwolenia na budowę, to już finalnie po tych wszystkich perypetiach, Ja nie pamiętam, czy to było wliczone przez architekta, czy ja to płaciłem, ale z tego, co sobie sprawdziłem, to w moim przypadku wynosiło 134 zł. Nawet odliczmy to od całkowitej sumy. Załóżmy, że to było w tym wynagrodzeniu, które wziął architekt. To ile w tym momencie mamy kosztów wszystkich, zanim jeszcze zacznę budować dom? Już mamy 188 tysięcy złotych. Dobrze, pomińmy kwestię działki. Przeróżne są ceny, różnej wielkości, każdy sam decyduje, ile płaci. No to w tym momencie mamy 18 tysięcy do zapłacenia, zanim jeszcze rozpoczniemy budowę. 18 tysięcy to też jest potężna kwota. Tego nie można od tak sobie wyciągnąć. To trzeba już troszeczkę odkładać. No i z takim startem ruszamy dopiero w prawdziwe koszty. I Państwo wiedzą, że jak ktoś ma media dalej, na przykład od działki, i musi przeciągnąć jeszcze pod jakąś drogą, potem naprawić, bo koszt naprawy po podłączeniu mediów też należy do inwestora, to są ceny absurdalnie wysokie. Tak zostaliśmy oswojeni z tymi cenami, z tymi zerami w budownictwie, że bardziej się dziwimy teraz, że musimy zapłacić 7 zł za masło, niż 1000 zł za sławojkę na budowę. Te ceny są tak nierealne, a jednak cały czas się trzymają. Co więcej, one w taki sposób stają nam się powszednie, że coraz mniej się dziwimy. Tak więc w moim przypadku koszty przedstawiają się w ten sposób. A jak z czasem? Ile to zajęło? Z architektem, jak pamiętam, rozmawiałem w czerwcu. Już wtedy zaczęliśmy kompletować pewne dokumenty. Dostałem informację, że potrwa to około 8 tygodni. Zeszło do początku października. Był jakiś błąd też ze strony architekta w całej tej adaptacji i cała ta procedura jeszcze musiała wrócić, jakaś poprawka wniesiona znowu i wreszcie pozwolenie zostało wydane. Dość długo. Zdążyłem jeszcze przed zimą z wodą, ale już wszystkie inne prace będę kontynuował na wiosnę. To tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia.